No nie, zwykle jak się mówi o kimś, że jest ktoś skarbnicą złotych myśli, to się mówi to raczej pogardliwie.
Z założenia... Z założ... A, nie no, skarbnica to mi się tak, ale mi chodzi o samo określenie złotych myśli.
Tak, tak.
Jestem Asyla, niegdyś królowa u boku naszego ukochanego Leoryka.
Tak.
Jego szaleństwo pochłonęło mnie i wszystkie sługi.
Wyobraź sobie rozmowę. Podchodzisz do osoby, a ta wystawia ci przed, przed twoją twarz swoją głowę, kłapiąc zwisającą <laughs> na resztkach ścięgien
Masz moje błogosławieństwo. Uwolnij mój lud od wiecznego cierpienia.
Te...
szczęką do ciebie przemawia.
Ja wiem, ta wygląda na nawet na, w jednym kawałku zachowaną.
Urocze.
Wiesz co, możemy spróbować zrobić tego achievementa z uwolnieniem...
<clears throat> Skrzynia Królowej Asylii.
Tak?
Dziennik Królowej Asylii.
Tak? O.
Stęskniłam się za słońcem. Nie wiem, jaki mamy dzień. Słyszę, jak nadzorca, mój mąż i ten kundel Lazarus rozprawiają nad moim losem.
Tylko po co mamy robić osiągnięcie, które zdaje się ja chyba już mam.
Wkrótce moje życie dobiegnie końca. Lecz lękam się tylko o mojego biednego Albrechta. Jego ojciec oszalał.
Tak, wszyscy tęsknią za Aidanem, a on niedługo później był już...
Gdyby tylko Aidan tu był.
E, jak to tam było? Mrocznym wędrowcem?
Mhm.
No.
To są czempioni, wiesz?
Nie wiem, bo poszłam w przeciwną stronę. Na pierwszym levelu generalnie uważam, że nie opłaca się robić tego e, achievementa, jeżeli ktoś go nie ma, z bardzo prostej przyczyny. Wtedy jest upierdliwy. Najlepiej jest przyjść tutaj, kiedy ma się już znacznie wyższy level.
Mm, no i racja.
Wtedy jest sens. Na tym etapie no way.
Szczególnie cofałem się i nie robiłem tego na żadnym poziomie takim, wiesz, niższym, więc... Otwierać to cholerę.
Ja się cofam, żeby robić achievementy.
Ja właśnie tak pukam.
I uwolnili mnie od cierpienia.
Tak.
Jacy bogowie do cholery! A ja to co?
Najwyraźniej jesteś Bogiem.
Mam złe skojarzenia z tekstem jesteś bogiem.
Paktofoniką?
Te. Z nie lubię hip-hop.
No cóż. Teraz zdaje się był film Jestem Bogiem, czy jakoś tak właśnie o magiku. Paktofoniki.
Mm.
Chociaż ja akurat bardziej kojarzę go z... Chyba z jego. Na pewno Abradaba z y, Kaliber czterdzieści cztery.
Nie wiem, nie znam.
Zdarzało mi się kiedyś słuchać w zamierzchłych czasach. Potem mi przeszło.
Mi nigdy nawet nie przyszło.
Ja stwierdzam, że mogę słuchać każdej muzyki, o ile mi się podoba. Bo dzielę muzykę na tą, która mi się podoba i na tą, która mi się nie podoba. Dlatego na przykład niektóre piosenki Eminema jestem w stanie słuchać, mimo że to hip-hop, za którym generalnie nie przepadam jako takim.
No, ale mi to jest jeszcze inna para kaloszy. Bo pa, póki, póki nie starał się być poważny, to mi się też podobało.
Jak stara się być poważny, to wtedy mu to bardzo nie wychodzi. To nie jest człowiek, o Jezu, który powinien być poważny.
True.
W sensie w swojej muzyce, nie? Bo nie pasuje to do niego zupełnie.
No, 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 no.
Nie taki sobie wizerunek stworzył.
Czekam na ciebie.
No ja tutaj złoto wypatrzyłam i miksturkę, więc żal nie zajrzeć, nie?
Mhm. No, oczywiście. O, kołszon mam.
Bo z kolei na przykład ta y, Chylińska, nie?
No.
To ona przecież sobie wyrobiła taką reputację raczej buntowniczki i taką ostrzejszą muzykę śpiewała i w ogóle tworzyła, a ostatnio się zajęła popem.
Mhm.
Czy tak ostatnio? No nie wiem, czy tak bardzo ostatnio, ale jakiś czas temu przeszła na pop.
Panie i panowie, chwila...
Stoję koło ciebie.
Tak wiem, ale ja właśnie patrzę na łuk. E, chwila milczenia, nie? Ciekawe, mam...
Beznadziejny.
Nie, właśnie, to jest dziwne. Łuk ma obrażenia na sekundę piętnaście przecinek cztery, czyli o zero przecinek trzy mniej niż moja legendarna kusza, a powoduje zwiększenie obrażeń o trzy przecinek trzy. Ma więcej ataków na sekundę. No, aha, tak, i mam te pierścienie, to dlatego to działa lepiej. Ale mam więc demon dodatkowego expa z tej kuszy, więc i tak zostaje.
Ja mam teraz taki sam hełmik jak ty, bo się okazało, że daje mi więcej ochrony i... Czego tam? Pancerza?
No, to ochrona to jest ten, to jest to samo, no tak naprawdę.
O, nie, przepraszam, obrażeń, sorry.
Aha.
Kapliczka szczęścia, kapliczka szczęścia.
Eee, toczę się, keep on rolling. Hej. Hej. E. Dobrze, że moja...
Cudny sposób na...
Dobrze, że tutaj nie ma na tyle realizmu, żeby moja postać się rozpłaszczyła na tych, tych kratach, które właśnie się wtoczyłem.
Nom.
O, już widzę, już widzę taki semi-realizm jak w kreskówce, nie?
I zjeżdżasz twarzą po szybie.
Tak. Tylko po tych kratach zamiast tego, nie? Tudzież, wiesz, przechodzę na drugą stronę krat, krat, ale w trzech pasemkach. Między dwoma kratami.
Ja. Yeah. Jak twoja Wiluś, jemu się to często zdarzało.
No, akurat to mi wiele się jeszcze zdarzało. Ej, innym kreskówkom zresztą też. Poza Quickiem Bugsem.
Jemu bardzo często.
On był, mam wrażenie, jakiś nieplastyczny, jemu się nigdy nic nie działo.
Komu?
Bugsowi.
Bugs był chyba ulubieńcem scenarzystów.
Niestety, dlatego go nie lubię.
Bo i Daffy'emu, i Elmerowi, i...
Lubię bardzo Daffy'ego, Porkiego niespecjalnie, e, ale Sylwestra bardzo lubię.
Sylwester jest świetny.
Co nie zmienia faktu, że dalej moim ulubieńcem jest ten czarny kaczor, czyli Daffy.
Wolę Sylwestra z tych dwóch.
Fluffer and Succotash.
A Bugs jest... Y, Bugs jest zbyt mało wyrazisty moim zdaniem.
Niby sztandarowa postać, a jednak nie.
Wyrazisty jest! Asshole!
O, czempioni.
Ej no, bez jaj.
Tak, oczywiście Fear.
Muszę mieć więcej nienawiści.
Muszę coś sprawdzić. Give me a second.
Powiedz to tym wszystkim potworom. Będę wdzięczna, jeśli cię posłuchają.
Ciekawe wyglądają te bełty z tej kuszy.
Świecą się.
Na niebiesko. Dobra.
Gwiazdeczkami.
Gwiazdeczkami. Na niebiesko! Nie wiem, skąd ty te gwiazdeczki cały czas bierzesz.
Wciąż czekam.
Najpierw mnie nazywasz Sparkling Vampire, później mówisz, że wszędzie są gwiazdy.
Tego, co widzę.
Nie ma żadnych gwiazd, jest niebieski blask. Koniec.
Takie malutkie gwiazdeczki.
Wolność! Upragniona wolność!
Jeszcze chyba zacznę to zważyć na to, że ty nie widzisz rzeczy, które się poruszają.
<laughs>
Rozprawcie się z nim bez litości!
Oho. Się oburzył.
Nadzorca!
Jestem wolny!
Ty też jesteś wolny.
Upragniona...
Dziękuję ci. Moi służący są już wolni, ale na tym miejscu...
Dobra, bydlaku, pojawiaj się. Tak, musisz się tym zająć sam.
Jestem tu sam? Wszystko muszę robić samemu?
Powiem powiedzieć osobiście.
Zmierz się ze mną!
Ty wiesz, że zostawiłeś mnie daleko z tyłu?
No to chodź, to ja sobie pobiegam z tego wokół niego. I postawiłem gulę. O gule i w szczególe.
Ja muszę się wydostać w takim wypadku, bo ja jestem za kratami.
Ui.
Ja nie mam prostej drogi do ciebie. A dodatek droga wiedzie przez pole obsiane złotem.
A to jest dużo tych guli. <laughs> O, jesteś w pobliżu. Strzelaj przez kraty.
E, no to dobra.
Tracę siły.
Czym się użyło miksturki? A, nie mam mikstur. Tak miło.
Kiedy użyłeś? To już zabity. Muszę tam dobiec teraz. Będzie zabawne, bo widzę, że tutaj mam...
Znów w pełni sił.
A, tu jest przejście. Okej, ja nie widziałam tego przejścia. Boże, ślepa jestem.
O, żółty, żółty koszan chwyciłem.
Dzień dobry. Dobranoc.
O, jak miło.
O, ja niczego żółtego z niego nie wyłapałam.
Dostałaś legendarny przedmiot, nie narzekaj.
Ale nie na nim, tylko wcześniej.
No tak, ale dostałaś w trakcie tej gry. To znaczy, że na następne, na następne...
Tak, pierwszy legendarny przedmiot na prawie sto godzin gry.
Tak, na następne poczekaj sobie kolejne sto godzin.
Yeah. Dziękuję za twoją hojność.
No... Nie no, po prostu mówić, jak sprawa wygląda, nie?
No, wiem, wiem, ja wiem, jak to wygląda. No.
Dobra, macie, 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 macie.
W trakcie mojej zabawy w Torchlightie jeden na przykład nie udało mi się złożyć tak naprawdę żadnego zestawu.
No a w dwójce mi się udaje składać się na kopy. To do tego stopnia.
Ale nie, bo cały czas wyłapywałam y, te same przedmioty z kilku zestawów, nie?
Zgodnie z twym rozkazem.
A żeby złożyć zestaw, to jednak trzeba trafić po kolei przedmioty z, wszystkie z danego zestawu.
Dziękuję, Lazarusie. Tylko ty pozostałeś lojalny, reszta to zdrajcy.
Tego mi brakowało.
A ty, ukochana żono i królowo, spiskowałaś przeciw własnemu królestwu.
Ukochany, przysięgam, nigdy cię nie zdradziłam.
I Lazarus rozwiewa wątpliwości. Yeah.
Kłamstwa. Aż do końca.
No. Czas się wbić do sal cierpienia, już ostatni poziom. Sala agonii, sorry. I jesteśmy coraz bliżej rzeźnika. O, congratulations!
O, wreszcie mam level. Tylko czy mnie interesuje coś z tego levelu?
Eee,
Moc cieni. Sięgasz po moc cieni, przekształcając dwadzieścia procent wszystkich zadanych obrażeń na punkty życia przez trzy sekundy.
Muszę mieć więcej nienawiści.
Nie. Czakram też mnie nie interesuje. Granaty też mnie nie interesują. Na.
mm, jeszcze. Ile poziomów? Dwa poziomy do tego, do pierwszego... E, pierwszej runy czakramów. I to chyba jest taka ja używam? Tak. Pierwsza z run czakramów jest bardzo fajna.
Eee, pulpit, pulpit, pulpit.
Pulpit, pulpit, swimming in the ocean.
Potrzebuję więcej ciał. Myślisz, że moi przywoływacze mogą wyczarować demona z powietrza? Potrzebna jest krew i to świeża oraz ludzkie ciało, żeby wzmocnić naszą magię. Będę oczekiwać od ciebie rychłej odpowiedzi.
<laughs> Fajnie zagrane, naprawdę fajnie zagrane te, te dzienniki, ale to właśnie takich zupełnie pobocznych postaci.
Mhm. Tak, i też takie absolutnie poboczne, na przykład takie, które są już martwe na przykład. Bo tego gościa zabiliśmy.
No. No wiem.
Your profession?
Przywołam demona z powietrza.
Dead guy.
To jest zabawne, zabawne. Ale popatrz, potrafią zrobić dobry dubbing. Naprawdę, potrafią zrobić po polsku dobry dubbing. To czemu tyle gier ma tak beznadziejny, że po prostu tylko chwycić się za głowę i śmiać się z tej beznadziei, bo naprawdę szkoda łez.
Ja już myślałem, że chwycić za widły i iść do tej, do mm, lokalizatora, ale... Ale to jest ten, tutaj czarują. Będą się zmieniać.
Też można chwycić za widły. Wtedy będę łazić i krzyczeć rabarbar, rabarbar, niczym niania og.
Okej. Ratchet for the win.
Tak.
<laughs> Widziałaś, co się stało z moim typ? Z moim czakramem?
Ktoś strącił.
Nie, po prostu jak go zrzuciłem, to on automatycznie przeniósł na niższe ten, na niższe piętro. Można by rzec, że... E...
Grawitacja na niego zadziałała.
Nie, po prostu ma ekspresową windę.
Hmm, beczułka pękła.
Głowy ofiar. Ciekawe, czemu składają w koszu.
Może po to, żeby się o niej nie potykać co chwilę.
Czy nie wiem, po co w ogóle je obcinać, bo ani zombiaka z takiego bezgłowego ciała zrobić, ani co.
Eee, no nie, ale może do jakiegoś rytuału wykorzystywali y, ciała, nie?
Te. Cały czas mi się myli ten, mylą mi się przyciski, bo mam pod dwójką teraz ten, o, ten przewrót. A e, w tym, w Torchlightie pod dwójką mamy Meteor, którego używam, którym spamuję, jak gram czarodziejką.
Oni stoją sobie w ogniu.
Nie, i Dance into the Fire zrobili. Wiesz co, cofamy się.
Wiem, wiem. Ale oni sobie stali w ogniu, po prostu i gapili się przed siebie, no. <laughs>
Może mieli aspiracje, żeby być pieczenią.
Całkiem możliwe.
Wszystko, czego pragnę, to być pieczonym kultystą.
Sądząc po tym, że generalnie rzucają się nam pod łuki jak e,
Ej, mamy nowe, mamy nowe danie do karczmy Diablo, pieczony kultysta.
szaszłyki z pieczonego kultysty.
Nie, po prostu pieczony kultysta, szaszłyki mogą być z tych potworków, które przywołują.
Na... Szaszłyki, szaszłyki, wiesz czemu?
Czemu?
My się posługujemy bronią zasięgową, która ma bełty i strzały.
A po, aha, poza tym jeszcze pamiętaj, że oni mają te metalowe stelaże niektórzy w ciałach, bo się zmieniają w tamte tam whatevery.
No. No właśnie.
To tak, faktycznie szaszłyki będą jak najbardziej na miejscu. Nie, to, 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 to pieczeń z płonącego zombie może być. Ui.
Ale, Boże, ale broń.
Potrzebuję więcej dyscypliny.
Hmm?
Jak barbarzyńcą będę grała, to się pewno tym zainteresuję.
Ten taki olbrzymi miecz?
Tak, znaczy to wygląda jak skrzyżowanie miecza i topora.
No, no, no.
Ups, znowu mi się klawisze pomyliły.
O, punkt nawigacyjny.
Och, jak miło.
I zwłoki, zwłoki, zwłoki.
Znowu wiadro, znaczy twój koszyk pełen y, głów. I tam znowu.
Może chodzą na głowobranie.
Też opcja.
Widzicie takie, wiesz, takie demony z koszyczkami, nie?
No. Kurde mol.
Dobra, to gdzie my mamy właściwie teraz iść? A, już widzę, okej. Musimy się wrócić kawał drogi.
O, to jest jeszcze skrzynka.
Jakaś ciekawa, czy taka...
Niebieski przedmiot wypadł z niej. Zawsze coś do rozwalenia.
E, ja widzę, że białe są tam, więc nawet nie podchodzę. Nie zbliżam się do ognia.
Skoczyłem po prostu po złoto, które było tam dalej.
No ja już tam zebrałam, więc ja idę sobie na miejsce.
Stay away from the fire. Też tam powoli drepczę.
Niebawem mi się ekwipunek zapełni. Jak mi się zapełni, to wrócimy do miasta i zrobimy sobie przerwę.
Mhm. A może po prostu zrobimy to po tym, po b, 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 rzeźniku.
Rzeźnik będzie teraz?
Tak, jeszcze. Następne zejście w dół to będzie już do e, sali cierpienia. Komnaty, komnaty cierpienia, cokolwiek tam, nie wiem.
No dobra, to po, po, po rzeźnik.
Więc tak naprawdę możemy skończyć ten, ten akt tak naprawdę i wtedy...
Bo już ponad godzinę siedzimy tu.
No tak. O, wow, wow, wow. Ej. Ech, granaty, granaty, granaty.
Uhuhuhuhu.
Ej, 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 raz za dużo, wracaj tam. Nie dramatyzuj pan.
Uuu, łepek mu odpadł chyba i to takim pięknym lobem przeleciał, yy, kręcąc się niczym podkręcona piłka, która nie trafia do, do bramki.
Legion Prastary.
I nie, nie wiem, czemu mi się urąbana głowa kojarzy z piłką nożną. Może dlatego, że nasza reprezentacja gra tak kiepsko, że nic tylko poobcinać im łby.
Eee, nie wiem. Ogólnie <laughs> skojarzenie piłka nożna głowa to jest taki stary kretyński dowcip z jakiejś komedii, której już nie pamiętam. Wiem, że to się zdarzyło raz. Że ktoś ten, że ktoś kopnął czyjąś głowę w piłkę.
Dobra, dobra, idziemy do rzeźnika.
Mogę dołączyć do drużyny dopiero gdy załatwi swoje
Rzeźnik.
Swimming in the ocean.
sprawy.
Lea pewnie lamentuje w Tristram nad zwłokami starca. Wkrótce będzie miała kolejnego trupa do opłakiwania. Ciebie! Poznaj rzeźnika!
Trupów się nie opłakuje. Opłakuje się osobę, która zmieniła się w trupa.
Trudno.
Świeże mięso.
Magda nie widzi chyba tego. E, różnicy.
Może tak bardzo przywiązuje się do tych wszystkich zombie, które czasa, czasami wskrzesza. Gdzieś tam.
Może przywiązać się do nich za bardzo.
Całkiem możliwe.
Głodny, chcieć mięsa.
Zupełnie nie olał.
No.
Woohoo! Woohoo!
Cóż za maniery.
Auć. Wow. Wiesz, co ty sobie możesz.
Za pierwszym razem jak grałem, to zamiast wycinacz mięsa, to przeczytałem wcinacz mięs mięsa.
W ostatniej chwili. Zaraz byłabym martwa. O, dwa żółte przedmioty, miło.
Trzy żółte przedmioty. Uuu. Chyba żadnego nie będę mógł używać, bo to jest wszystko broń sieczna. O nie, czekaj, źle. Jeden to kusza ręczna.
Prawda o rzeźniczym demonie okazała się bardziej zaskakująca, niż się spodziewałem. Najwyraźniej można je często spotkać w piekielnych czeluściach, choć dotychczas istoty te służyły wyłącznie Diablo. Rzeźnicy zszywani są z fragmentów innych demonów, aby przejąć ich siłę, a następnie zostają ożywieni za pomocą plugawej magii.
Jak chcesz, to tam wywaliłam jeszcze jeden niebieski przedmiot, którego już nie mogłam zmieścić.
Hmm, kusza jednoręczna, którą właśnie znalazłem, ma większy damage niż e, kusza dwuręczna poprzednia. Legendarna, dodam.
Wow! Coś dziwnego się stało.
Hmm?
Spadasz mi cały czas z tych schodów, wiesz?
<laughs> Widać, ja też mam zapędy samobójcze. Ciekawe, czy mogę zrobić to, co zrobiłem czarodziejką. Tak.
Uprzykrzasz im życie z góry, mówiąc krótko.
Tak, nawet nie schodząc. Chyba zabiję wszystkich nie schodząc. Nie jesteście go...
No nie wszystkich.
Tak.
Część zabiłam ja. <laughs>
Nie jesteście godni mojego tego towarzystwa.
Umiera.
Podnieś miecz.
Mój miecz.
E. Podnieś miecz. Ona albo on, znaczy albo moja, albo twoja postać, nosili cały czas to draństwo przy
Hmm?
Przypomniałem sobie, byłem archaniołem w Królestwie Niebios.
sobie i nie użyli tego. To jest głupota.
Uosobieniem sprawiedliwości. Byłem... Jestem Tyrael.
Jestem coraz potężniejszy.
Jestem Tyrael.
Miło.
Hear my roar!
Przywróciłaś mi pamięć, przyjaciółko. Teraz pamiętam ostrzeżenie, z którym przybyłem.
Trochę za późno z tym ostrzeżeniem.
Ostatni władcy piekieł Belial i Azmodan chcą sprowadzić na ten świat wieczną ciemność.
No to akurat chcieli od zawsze.
Ciemność Beliala już spowija Kaldeum.
Nie cofnę się przed niczym, żeby pozabijać demony. Ich ścierwa będą się piętrzyć ponad najwyższe wieże.
Nie możemy zwlekać. Wróćmy do Tristram poczynić przygotowania.
Nie, zwój yy, portalu miejskiego.
Mm.
Tyrael nosi cały zestaw. No. I tutaj możemy sobie właściwie zrobić już przerwę.
Chyba że jeszcze filmik.
No, w sumie, dobra.
Dawaj.
Przyjaciele, mamy coraz mniej czasu. Wpływy Beliala sięgają poza Kaldeum.
Też nie pamiętam, kiedy on się dokładnie odpala.
A jak go znajdziemy?
Nie będziemy musieli.
Musimy pogadać z karawaniarzem.
Magda i jej sabat doprowadzą nas prosto do niego.
A, no tak.
Nigdzie nie pójdę, dopóki nie złożymy wujka Dekarda na wieczny spoczynek.
Znowu będzie ciągle na wschód.
Jesteśmy mu to winni. Ale potem musimy go pomścić.
Wezwałem karawanę, która poprowadzi nas na wschód.
No właśnie, o tym mówiłam.
Porozmawiaj z przewodnikiem, gdy będziesz
Ciągle na wschód. Przez całą
Mhm.
gotowa do drogi.
dwójkę na wschód, teraz przez całą trójkę będziemy drałować na wschód.
Przed wyruszeniem pochowamy Kejna.
Zawsze na wschód. Tak jak mówi Mariusz.
Wyruszamy do Kaldeum, moja droga?
Eee,
Wyruszamy do Kaldeum, moja droga? Będę
czekam na ciebie.
Wyruszamy do Kaldeum, przyjacielu?
prowadził.
To tylko bajki. Wujek widział w nich to, co chciał.
Dekart poświęcił się, aby chronić ten świat. Trzeba dokończyć dzieło.
A co ty wiesz o poświęceniu?
Tyraelu! Starożytne prawo Królestwa Niebios zakazuje nam ingerencji w świat śmiertelników, a ty się złamał!
Moją winą jest wyłącznie to, że wymierzam sprawiedliwość, Imperiusie, podczas gdy ty kryjesz się za tronem.
Milcz! Odpowiesz za swoje występki.
Nie masz prawa mnie osądzać. Jam jest sprawiedliwość. Do większych celów zostaliśmy stworzeni. Mieliśmy bronić niewinnych. Lecz jeśli nasze drogocenne prawo nakazuje bezczynność, to wyrzekam się was, bracia.
To był twój wybór. Zostałeś jednym z nas.
Świętokradztwo.
Zatem upadłem dobrowolnie. Albowiem ludzie są jedyną nadzieją tego świata.
Nigdy nie wierzyłam w te twoje historie, w pracę, której nie skończyłeś. Zrobię to, wujku. Dokończę ją dla ciebie.
Tristram jest już bezpieczne. Teraz wyruszam na wschód, do Wielkiego Kaldeum. Miasto opanował jeden z władców piekieł. Belial. Oswobodzę je.